Ho, ho, ho! Grudzień to taki miesiąc, na który czekamy cały rok. Wszystko za sprawą świątecznego klimatu, magii, jaka unosi się w powietrzu. W tym okresie Krono Mikołaj jest bardzo zajęty, ale szczęśliwy. Mikołaj odwiedził dzieci z wielu żarskich placówek, klubów sportowych i domów dziecka. Rozdał aż siedemset pięćdziesiąt paczek ufundowanych przez Swiss Krono. Swoją podróż rozpoczął od zespołu szkół specjalnych. To magiczne miejsce.
Już jak co roku, taka tradycja grudniowa, mikołajkowa, że firma Swiss Krono przygotowuje upominki dla żarskich dzieci. I dzisiaj wspólnie z Mikołajem gościliśmy w zespole szkół specjalnych i rozdaliśmy paczki przecudownym dzieciaczkom, które bardzo się cieszyły. Przekazały nam też przygotowane przez siebie podarunki, ciasteczka, cukiereczki. No i bardzo się cieszymy, że w ten sposób możemy wesprzeć również żarską młodzież, żarskie dzieci.
To jest jeden z najpiękniejszych dni w roku. E, dzięki firmie Swiss Krono od ponad dwudziestu lat, bo taka to już historia. E, tak się dzieje, że jest przepięknie w naszej szkole, magicznie chodzi Mikołaj, a w tym roku z Mikołajem nasz Renifer, nowy terapeuta szkolny, e, certyfikowany, e, Cody. Cody jest owczarkiem niemieckim, który od tego roku uczestniczy w terapii naszych uczniów, która przynosi niesamowite efekty.
Dzieci z zespołu szkół specjalnych przygotowały dla Krono Mikołaja specjalną niespodziankę. Krono Mikołaj nie ukrywa, że jest wielkim fanem sportu. Do twierdzy Żary przyjechał z upominkami dla młodych koszykarzy B C Swiss Krono.
To jest ten taki miły dzień w roku, gdzie wszyscy możemy z uśmiechem się spotkać. W tym roku doszło jeszcze taki event w postaci naszego trzy na trzy o Mistrzostwo Żar. Myślę, że bardzo fajna sprawa. Postaramy się, że byłoby to jakaś cykliczna impreza. A rzeczywiście ten Mikołaj, ta radość tutaj dzięki uprzejmości partnera, który dostarcza no, fantastyczne upominki tutaj dla wszystkich naszych zawodników, trenerów. W tym roku doszły jeszcze dziewczynki nasze, nasze trzy liderki, które z nami współpracują przecież od lat. Także myślę, że, że ten nastrój świąteczny już się wszystkim nam udzielił, było bardzo miło.
Krono Mikołaj pożegnał się z koszykarzami i wyruszył w dalszą podróż.
Wczoraj nasza firma odwiedziła zespół szkół specjalnych, wczoraj wieczorem również B C Swiss Krono Żary. Dzisiaj U K S Promień, sekcja siatkówki dziewcząt. Za chwilkę Mikołaj z reniferami pędzi do piłkarzy nożnych klubu sportowego Promień. Oprócz tego podarunki otrzymały od nas jeszcze klub Agros oraz zespół piłkarski Młody Talent. Także ponad siedemset paczek, siedemset pięćdziesiąt paczek zawitało do żarskiej młodzieży i dzieci. No oczywiście wszystkie ufundowane przez firmę Swiss Krono.
Miła niespodzianka, bo oczywiście nie spodziewałyśmy się tego. Na pewno takie rzeczy są potrzebne, ponieważ bardziej pozwala nam się to jeszcze zgrać tak na boisku i takie chwile są po prostu przyjemne i na pewno tworzą fajne wspomnienia.
Dziewczyny odtańczyły taniec zwycięstwa i głośno podziękowały Krono Mikołajowi. Krono Mikołaj odwiedził również młodych następców Roberta Lewandowskiego. Piłkarze i piłkarki Żarskiego Promienia z niecierpliwością oczekiwali wyjątkowego gościa.
szóstego grudnia to jest ogólnie wyjątkowy dzień na całym świecie, ale jak widzicie tutaj dzisiejsza młodzież dzięki wsparciu firmy Swiss Krono mamy możliwość rozdania no, ponad dwustu paczek, także to pokazuje, że ta praca w klubie jest prowadzona naprawdę fajnie. Co nie ukrywam, że ta pomoc i wsparcie z firmy Swiss Krono jest bardzo, bardzo, bardzo wyjątkowe i na przestrzeni wielu, wielu lat. Także mam nadzieję, że, że ta pomoc będzie nie tylko dla naszego klubu, ale też dla innych klubów, bo to jest ważne i mam nadzieję, że te wszystkie takie sytuacje niespójne gdzieś tam w mieście pokazują to, że firma naprawdę jest, jest ważna i godna uwagi i ten gest jest bardzo szlachetny.
Krono Mikołaj działa już od wielu lat, a obdarowywanie ludzi daje mu wiele radości. Uśmiech na twarzy dziecka jest najlepszym podziękowaniem. Kiedy śmieje się dziecko, śmieje się cały świat. Wesołych świąt!